I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was na moim kanale. Ale po pierwsze, jeżeli tego nie robicie, zostawcie suba oraz łapę w górę, bo lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji do końca roku, a bardzo dużo osób, które oglądają moje odcinki, to nie subskrybują, więc jeżeli tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz jakiś komentarz dla zasięgu. Dobra, w dzisiejszym odcinku wam pokażę mega, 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 to mega glitch na kasę oraz R P. Na każdą platformę, Xbox, P C, P S cztery, w końcu wszystkie platformy, bo zawsze było albo tylko na Xboxa oraz konsolę P S cztery, albo tylko P S cztery oraz P C. Zawsze było coś pomijane, a w dzisiejszym odcinku żadna platforma nie zostanie pominięta. Jeżeli grasz na Xboxie, grasz na P S cztery, możesz używać tego glitcha, <laughs> możesz sobie zarabiać kasę na jakieś nowe aktualizacje, nowe pojazdy z D L C, jakieś nowe modowane furki, jakieś nowe motorki, jakieś nowe furki, samochody, apartamenty, kosatki, żeby mieć na napady, gryfować, inne takie. Tym sposobem zarobić sobie na wszystko. Ale jeszcze zanim przed obejrzeniem odcinka, zapraszam was bardzo serdecznie na naszego Discorda, jeżeli chcecie się powymieniać z kimś napadami, chcecie porobić sobie napady z kimś, albo chcecie sobie jakieś modowane samochody zdobyć, albo coś, wpadajcie na naszego Discorda, link macie w opisie. Zapraszam was też bardzo serdecznie na Enebę, do której też macie link w opisie. Jeżeli chcecie sobie kupić jakąś tańszą gierkę, na przykład chcecie sobie kupić G T A pięć online, chcecie zacząć sobie kupować Crash the Shark albo coś takiego, na Enebie macie to dużo, dużo taniej. Jakieś nowe gierki, które miały premierę ostatnio, na przykład, nie wiem, nowy Spider-Man, nie wiem, nowy Minecraft, coś, na Enebie macie to serio, serio dużo taniej. Jakiś, nie wiem, Farming Simulator, jakiś Farming Truck Simulator, coś, na Enebie macie to naprawdę dużo, dużo taniej. Jeżeli chcecie sobie przeoszczędzić kaski albo coś, z kodem Kokolino osiem macie jeden euro na start lub przy rejestracji z linku w opisie macie jeden euro na start. Dobra, koniec już e, wstępu i przedłużania. E, co trzeba zrobić? Pod spodem macie w opisie map, mapki, które trzeba sobie pobrać. Macie tam mapkę na P S A, P C ta oraz Xboxa w takiej samej kolejności, co powiedziałem. Wchodzimy sobie na Social Cluba, online akcje, zaznaczamy sobie tam. Potem wchodzimy sobie w G T A Online akcje zaznaczone, walki o przetrwanie. E, I to będzie taka mapka A F K, Sorin. E, Wy możecie mieć trochę inną nazwę, jeżeli gracie na P C lub Xboxie. Na P S cztery ta sama mapka co ja, a na Xboxie będzie troszkę się różnić oraz na P C też będzie się troszkę różnić, ale <laughs> nie zwracajcie uwagi, tak samo działają. Nawet grosza więcej chyba nie zarabia Xbox albo może P C, nie wiem, tak, tak same, takie to są takie same mapki, więc nie martwcie się, ten sam twórca, wszystko, więc na spokojnie. Dobra, co robimy? Tutaj nic nie zmieniamy sobie, ja sobie kupuję zawsze amunicję, po prostu jest taniej sobie tutaj <laughs> fajnie jest. Bierzemy sobie rozpocznij, nie musicie mieć żadnego znajomego, możecie rozpocząć pojedynkę. I tutaj jest bardzo fajny klip. Ja wam powiem tak, że to jest misja A F K, czyli nic nie musicie robić. Możecie zarobić pierwszy swój milion, nic nie robiąc, ale jak? Macie na przykład pada, jeżeli gracie na konsolach, to będzie wam łatwiej, jeżeli gracie na Xboxie lub P C-cie, znaczy Xboxie oraz Xbox, Xboxie oraz PlayStation, to macie łatwiej na Playu i Xboxie. Bierzecie sobie gumkę, recepturkę, bierzecie sobie pada i sobie bierzecie na przykład pada do ładowania I zakładacie sobie gumkę recepturkę na pada i postać wtedy wam cały czas tak chodzi sobie w kółko, o, będzie tak wam chodzić sobie kółko, elegancka kółka będzie kręcić. A na P C niestety, ale musicie sobie albo, tak, nie wiem, położyć coś na W, albo na jakiś inny guzik, albo jak na myszce jakiś, nie wiem, myszkę jakoś zrobić, żeby się ruszała, żeby po prostu was nie wywaliło za nieaktywność. Albo najłatwiej sobie po prostu pobrać autoklikera jakiegoś najtańszego, albo jakiegoś darmowego autoklikera i na autoklikierze będzie wam się cały czas tutaj chodzić, postać czy coś. No niestety, ale P C to mają tutaj dosyć trudniej. Wy nie musicie tutaj sobie strzelać, ja sobie strzelam po prostu dla expa, bo jak się strzela do nich, to jest więcej expa. Wy możecie sobie, nie wiem, iść sobie gdzieś tutaj do rogu, ustawić sobie na pada gumkę recepturkę, gracie na konsoli, albo jeżeli macie do P C ta podpiętego pada. Jeżeli macie pada przy P C-cie, macie kozak, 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 jest przecież opcja pad do P C ta, nie? Podłączacie sobie na przykład pada do P C ta jak macie i też gumka recepturka i sobie chodzimy. To jest odcinek jak zrobić swój pierwszy milion i się nie narobić. Mapka jest na serio mega sprawdzona, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy dostajecie. Najmniej to jest około czterdzieści tysięcy kasy. Expa pięć, sześć, siedem tysięcy, więc macie tu i pierwszy swój milion i macie tutaj sobie też R P. Już wam kiedyś pokazywałem podobne tego stylu mapki, ale ta mapka jest jedna z najlepszych. Dobra, więc ja już nie przedłużam, zostawcie suba oraz łapę w górę, możecie dać znać w komentarzu, ile już zarobiliście na tej mapce, czy mapka wam się podoba, od jeden do dziesięciu możecie ją ocenić. <laughs> Ja osobiście daję jej pełną dychę, no bo osobiście ja lubię takie mapki, bo cała kasa, którą kurna zarobicie sobie, nie wiem, przez nockę albo coś, normalnie sobie lecicie. Powiem wam tak, że jeżeli jesteście początkującymi graczmi albo coś i chcecie sobie zarobić swój pierwszy milion na jakiś dom, chatę, jakieś, nie wiem, kosatkę, żeby napady mieć robić czy coś i nie macie znajomych, żeby wam na przykład zgryfało napad albo coś, taka mapka jest dla was najlepsza. Więc zostawcie suba, łapę w górę, te wszystkie dobre rzeczy musicie zostawiać, suby oraz łapki w górę. No bo jeżeli jeszcze tego nie zostawiliście, suba oraz łapki w górę, to jest mega słabo, widzę, że tu już do mnie wydzwaniają. Więc kończymy ten odcinek, trzymajcie się i cześć!